Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani już w ostatniej części naszego maratonu beznadziejnych krzyżówek, jeszcze gorszych szczęśliwych linii. Skończymy to, badziewie, jak ja to <laughs> mówię. No widzicie, lotto nie chce nic dać fajnego. Zdrapki nie chcą się popisać ze swojej dobrej strony. No i co? No zostaje nam tylko wydrapać to, no i zobaczyć, co my tutaj jeszcze wyskrobiemy. Mamy zdrapkę z numerem 24 i 25. Także bierzemy się za drapanie. Nawet nie pamiętam, czy mamy tu jakieś pewniaki. Dzisiaj sobie siedzę u syna w pokoju, bo paputy, no, chyba się czegoś najadły. <laughs> No dobra, bo dają popalić dzisiaj, nie wiem, dyskusja im się uaktywniła. Dobra, czyli tak, tutaj nie mamy żadnego pewniaka na pewno. Może pokój syna będzie szczęśliwy. Mamy sakwę. Tu jest. I mamy kolejną. Powiem Wam, że już się cieszę, że kończymy ten maraton, bo mam fajnych parę odcinków do zrobienia. Zdrapki leżą i czekają. Będziemy mieli odcinek na 3,5 tysiąca, no bo już mamy te 3,5. Powiem Wam, że te suby tak wpadają i wypadają, nie? Wiecie, o co chodzi. Także sobie jeszcze chwilkę poczekamy, a w międzyczasie zrobimy dwa odcinki ze zdrapkami od widza. Widza w sumie też ma kanał Słowem Pisane. Zasponsorował mi na stronie, że mam kupić drapeczki za 100 zł i zobaczymy, co się tam wydrapie. Drapki prosiłam o panią z kolektury, żeby wybrała swoją szczęśliwą ręką. To się wszystko okaże. Dobra, widzicie, nic się tutaj ciekawego nie dzieje. Mamy kości. Z całego serca chciałabym podziękować osobom, które na priv do mnie piszą i się martwią o mnie. Naprawdę to jest bardzo, bardzo miłe. I dziękuję Wam, kochani, z całego serca.
Co my tu mamy? Gruszeczkę. No i gruszeczki nie ma, czyli zdrapeczka jest przegrana. No, oby nie wszystkie, bo nie fajnie. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Tutaj też nie ma nigdzie pewniaka. Nawet nie wiem, czy jeszcze gdzieś jakiś był. Nie pamiętam po prostu. Mamy podkowę. Teraz trefla. Mamy tu jednego, tu drugiego. <clears throat> No i jest tu pik. Mamy pik. Jeden. Dalej słonik. Mamy słoniki. Kolejny symbol to banany. Mamy banany. Dalej ananas. Jest ananas. Dalej klucz. Mogliby dać gary do pozmywania i by była linia. A dali złoto. Proszę bardzo, tu mamy jedno i tu mamy drugie. Dalej słoneczko mamy. Przedostatni symbol to korona. Też mamy. No i ostatni symbol, kochani, to kości, których nie mamy. Tak, widzicie, nic się nie utworzyło. Dobrze. Co dalej? Tutaj pewniaka też nie mamy. Może się coś uda nam wydrapać. Drapka z numerem 94. I szukamy kluczy. Teraz mamy księżyc. Też jest. Banan mamy. Truskawka nie ma. Arbuz nie ma. Garnek mamy. Nawet dwa. Gwiazda. Gwiazdy nie ma. Złoto. Mamy dwa razy. Dalej, co my tu mamy? Tęcza. Tęczę mamy jedną. Dalej winogrono też jest.
I ostatni symbol, sakwa. Ale sakwy nie ma. Tu jeszcze był arbuz. No ale nic nam to nie daje. Sprawdźmy kontrolne N, S. No i ostatnia zdrapka z naszej 24 części. Tu pewniaka też nie ma. I szukamy ananasy. Mamy 3. Kolejne mamy śliwkę. Mamy śliweczkę. I jest tu kości. Zapewne z Was bardzo uważnie śledzą mój kanał i te zdrapki, bo mówiłam, że coś wymyślę, jakiś konkurs. No i tak sobie pomyślałam. No i zobaczymy, jak to będzie. Myślę dalej. Cytryny nie ma. Tu mamy biedronkę. Tu mamy gruszkę. Osoby, które oglądały uważnie, nie będą miały z tym pytaniem żadnego problemu. I mamy garnek. No i zobaczcie, i same pustaki. Dobra, zobaczymy sobie krzyżóweczkę. Jak ona nam się tutaj spisze. Co tu mamy? Mamy jedno słowo oko. Tu mamy stok w drugiej. No i w trzeciej jest nic, zero. <laughs> W bonusie brakuje nam 3 literek, ale na bonusa już nie liczę, bo jeden był. Także szukamy literki B. Pozdrawiam Basieńki, Bożenki, Barbarki, Bogusie. Tu mamy też B. I tu mamy, tu B nie mamy. Tak mnie cały czas męczy, żeby kupić sobie znowu paczkę wielkiej krzyżówki, bo tam są jeszcze główne wygrane. Zobaczę, może jak stąd odbiorę, to może uda mi się zmontować i sobie na kanale zdrapiemy wielką krzyżówkę, całą paczkę. Co wy na to chcecie?
Bo w klubie milionerów już padła główna wygrana, także już nie ma żadnej. No jeszcze została nam krzyżówka, brylanty, ale na tamte to nie liczę. Dobra, literki B już mamy zdrapane. O, W nawet już byliśmy, patrzcie, no tak, no to ja tu gadam, a nie zdrapuję. No i mamy tutaj słowo drzwi. Przepraszam Was najmocniej. Szukam i nie wiem czego. Dobra, W było. Tutaj nie mamy już. No i tutaj nie mamy. Dobra, to chyba wiedziałam, co robię. Literka H. I mamy tu jedną. W drugiej mamy też. Ok. No i w trzeciej mamy H. Dobra, co dalej? Co nas czeka? Literka J. W bonusie mamy literkę J. Słyszycie, nie? Są w pokoiku drugim, a jak się uprą, to normalnie jedna przez drugą nadaje. A jest czasami taka cisza, że się w ogóle nie odzywają. Pewnie głodne są. Muszę im posprzątać w tej klacie. Wiecie co? Potrafią nasyfić. Oj, potrafią. Tu mamy J, tu mamy też. Zapomniałam pozdrowić Jadwigi, Wandzie, Janusze. O, zobaczcie, mamy literkę A. No to w bonusie jest jeszcze jedna, czyli literka M nam zostanie. No i szukamy tej A. Tu mamy, czy ona nam coś da. Pozdrawiam Anusię, Alinki, Alicję, Asię. Całego serca. Tu mamy A. Ciekawe, czy ten odcinek nam coś da. Dzisiejszy wkład to jest 44 zł. No bo są dwa odcinki. A tu jeszcze mamy A. Także chyba szału nie będzie. No ale to są tylko zdrapy. Tu mamy A. Tutaj też mamy bar. No to tu mamy drugie słowo. Mogłoby jeszcze coś wpaść. Tu mamy A, tu mieliśmy H. Tu mamy A. Wiecie co? M chyba nie wpadnie, bo za dużo byłoby nam tutaj słów.
Chociaż kto wie, tu chyba wszystkie A już wydrapałam. I teraz tutaj mamy A, tu jest też, tu mamy M by się przydało. D też mieliśmy, bo tak zerkam przy okazji. Tu mamy A, tu jest też, tu mamy, tu mieliśmy J, oczywiście. Dobra, no i co? No i ostatnia, ciekawa jestem, literka G. No nie mogli dać M. Widzicie, jak to jest. Tutaj G nie ma, także mamy tylko jedno słowo. Tu mamy 2, no i N nie było. Także widzicie. Nidy rydy, nie da się, lotto się nie da. Tu mamy G, tu mamy G i mamy wielkie G. Tu mogło być razy 3. W bonusie mogło być ho, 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 przydałoby się. A mamy rzeczywiście 0 w rzeczywistości. Tu mamy J i literka O, czyli część 24 do Koszalina, kochani. Zaczynamy 25, pewniaka nie mamy. Mamy za to diament. I tu jest kolejny symbol, to trefl. Bardzo jestem ciekawa tych zdrapek, które kupiłam, a powiem Wam, że zbierałam je jakiś czas, no bo nie ukrywajmy, no jednorazowo wyrzucić 350 zł na pustaki, no to też trochę szkoda. No i tak jak byłam w jakimś sklepie, czy gdzieś tam, coś tam kupiłam, także te zdrapki są z różnych kolektur. No ale zobaczymy, no co ma być, to będzie, prawda? Sami wiecie, jak jest ze zdrapkami. Nieraz się kupi jedną i się trafi fajną wygraną, a nieraz się kupi 10 i jest wielkie zero. Myślę, że jakieś tam mocy urzędowej nabrały i może się tam jakoś skumulowały trochę i coś tam z tego będzie. No, by nie na zero, bo porażka by była. Sakwę szukamy, sakwę mamy tu. Na razie widzicie, wielkie zero mamy w tej części. I tu mamy banan, tu jest też banan i mamy pustaka. Tak, tu mamy pustaki. Następna 98, kochani, już.
I co? I mamy podkowę. Jedna. Tu mamy klucz. Winogrono. Nie ma. Arbuz. Tu mamy. Powiem Wam, że jest sobota. Rano syn pojechał sobie na trening. Ja sobie zrobiłam kawkę. No i myślę, no trzeba nagrać ten ostatni odcinek. Więc też to robię. Od razu Wam zaraz wrzucę, żebyście mieli co przy kawce oglądać. Tu mamy gwiazdy, a tu był jeszcze diament. Widzicie, nic się nie chce zmontować. Tu mamy trefl, tu mamy trefl. I tu mamy trefl. Przedostatni symbol to jabłuszko. Mamy tu i mamy tu. No i co dalej? Gary. Gary nam nic nie dały. Kolejny pustak. Proszę bardzo. Kontrolne potwierdzają pustaka. Kochani, 99. Pewniaka też nie mamy. No i patrzymy. Słoneczko nie ma. Trefl jest. Dalej. Bananów nie ma. Nie ma bananów, a drapuję. Wiecie co, nie myślę. Przepraszam Was najmocniej. Kości. Mamy kości. Truskawka. Wiśni nie ma. Słonik nie ma. Nie ma, no słonik nie ma. <laughs> Jeden jest. Dobrze, tutaj arbuz jest. Ananas mamy. Przedostatni symbol klucz. Tu jest. No i ostatni symbol to pomarańcza. O, patrzcie, mamy linię. Ojejku, byleby to nie ostatnia. Sprawdzamy i mamy 3 złote. Normalnie kolejny odcinek. Super. Dobra, no i setna. Koniec z wami, dziadami. I drapiemy. No chyba, że tu główna wpadnie, no to powiem przepraszam.
Mamy tęczę. Kolejny symbol to cytryna. Nie ma. Śliwka. Mamy śliwkę. Proszę. Teraz co? Gwiazda. Kraba nie ma. Biedronka. Biedronkę mamy. Dwie nawet. Kolejny symbol to korona. Mamy koronę. Serduszko. Te serduszka, kochani, są dla Was za to, że byliście ze mną przez te wszystkie odcinki, że trzymaliście za mnie kciuki, że kibicowaliście mi. To jest piękne. Klucza nie ma i ostatni symbol to arbuz. No i drapeczka jest pusta, czyli mamy 3 złote szczęśliwych linii. Została nam krzyżówka z numerem 25. Słowa nam się tutaj żadne nie utworzyły, bardzo mało liter. Była nawet A i też nic nie dało. Także szukamy teraz literki D. Pozdrawiam Danuśki, Dotki, nasze, Dodeczka naszego, uwielbiam go oglądać. Mamy słowo Ada. Dobra, tutaj już nic nie ma. Dalej mamy Adam. Dobra, co tutaj mamy dalej? Udo. Teraz tu mamy D, edytor. No i D się już skończyło. W bonusie D nie ma. Kolejna literka to literka B. No właśnie, czy mamy? Mamy B. Tu mamy też. Tu mamy Abel. Chciałabym, kochani, jeszcze tak z całego serducha pozdrowić takie dwie osoby wyjątkowe, które ostatniego czasu są bardzo blisko ze mną. To naszą Ewunię z Opola. Bardzo, Ewuniu, Ci dziękuję za nasze rozmowy, za nasze No, za dobre słowa z Twojej strony. No i Jolę K, która też bardzo przejęła się. Także bardzo, bardzo Was z całego serca, dziewczyny, pozdrawiam. No i oczywiście Mary i Mario, bo oni też są ze mną cały czas. Także bardzo wielkie serduszka proszę dla tych osób. Jeśli jest taka możliwość, będę Wam wdzięczna. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani. Tu mamy jeszcze W. Ciekawe, czy L wpadnie. Mamy J. Pozdrawiam Joleńkę, Joleka, wszystkie Joleczki, Jagódki, Jadzie, Justynki. Tu mamy też J. No i w ostatniej, kochani, mamy J. Tu mamy też, no, szał pał. Dalej mamy literkę O. Pozdrawiam Oleńki, Oskary, Oliwię i pozdrawiam Lotto. Tak, może jak się ich pozdrowi, to coś wpadnie. Tu mamy, o jak ciężko wyschło, warstwa ścieralna. Dobra, czyli o już tu nie mamy. Tu mamy lato, lato się już skończyło, zimno jest. Nawet na grzyby dzisiaj nie poszłam. Jakoś nie miałam ochoty. Mamy słowo Jonasz. Tak, tu mamy O. Tu jest też. No L nie wpadnie, bo wiecie co, za dużo słów by było tutaj, jeszcze bonus. Także na nic nie liczę. Przekonajmy się, kochani, co to jest za ostatnia literka. To jest literka K. Niestety bonusu nie mamy. Mamy K. Pozdrawiam Kasię, Krysię. Boże, słów mi brakuje. Karolinki. Tu mamy K i mamy Moskwa. Wiecie co, już nie wpadło, także jak oglądaliście u Mariuszka, to mamy ten sam wynik. Tu było H jeszcze. Taki sam wynik w zdrapkach, także wiecie co, porażka. Tu mamy K, chyba że się jeszcze coś utworzy. Tu mamy K, tu mamy K, U nie było, tu mamy K.
I tutaj już nic nie ma. No i ostatnia drapunia, to mamy K, tu jest też U nie było. Nie wierzę, to jest drugie słowo, patrzcie. Choinka, no to fajnie. Tu mamy K, ale to nie trzecie słowo. Od trzech płacą. No to co, kochani? Dwa słowa, sprawdzamy razy dwa, fajnie by było. W bonusie 70, kiedyś miałam w bonusie 70, udało mi się wygrać. No i kontrolne sprawdzamy. Mamy U, U, B. No kochani, także co? Wygraliśmy tylko 3 złote. A teraz, kochani, pytanie konkursowe. Proszę, abyście mi podali pod tym odcinkiem, jaka była największa wygrana w szczęśliwych liniach i jaki to był numer zdrapki i jaka była największa wygrana w całej paczce w zdrapce krzyżówka. Myślę, że jak oglądaliście, to będzie to bardzo łatwe pytanie. Największa wygrana w szczęśliwych liniach, kwota jaka to, na przykład szczęśliwe linie było to 36 tysięcy w zdrapce numer 1 na przykład. Tak samo w krzyżówce. Także kochani, życzę Wam miłej zabawy, miłego oglądania. Myślę, że fajnie spędziliśmy ten czas z tymi no, badziewnymi krzyżówkami. Już się nie porwę na tę linię. No nie ukrywajmy, no drapy są jakie są, prawda? No, także kombinujcie, szukajcie, wpisujcie. Wygrana będzie drapeczka za 10 zł. Dana osoba, która wygra, wybierze sobie tą zdrapeczkę i zdecydujemy, czy wyślemy, czy zdrapiemy na kanale u Niuli. Także zapraszam, kochani. Do usłyszenia. Miłego dnia Wam życzę. Buziaczki. Pa!